Zagrałem w najdziwniejsze gry na Roblox. Niektóre były naprawdę dziwne, a niektóre śmieszne. Oglądaj do końca. Dobra, pierwszą grą, w którą zagramy, to jest Zakaźny Uśmiech. Nie wiem, co to jest, ale zagrajmy.
Nie wiem, co to jest. W ogóle jeszcze taka informacja. Był jeszcze jeden odcinek, ale który miałem wrzucić, ale on był za długi i no niestety nie zmontowałem go jeszcze, ale może go zrobię. Więc no, nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Więc tak wygląda ta gra. Tak w ogóle dajcie suba, bo się starałem nad tym filmem. Montowałem go długo. Więc zobaczmy, jak to wygląda. To jest I am not killer, please don't kill me, I am friendly. What the hell? To jest jakaś jaskinia, kamery. Ogólnie tu jest uśmiech. To się nazywa Zakaźny Uśmiech i oj, oj, oj. Co się stało? Się właśnie dostałem The Winning Smile, czyli to jest jeden z najbardziej hejtowanych itemów w Robloxie. Ups. Czyli mogę go Patrzcie, go zainfekowałem. Ej, powia mający tą twarz, tak na skinie ogólnie. Że nie w grze, tylko ogólnie na skinie normalnie. Ja kiedyś tą twarz właśnie miałem. Jak miałem stare konto. I patrzcie, ja się ciągle patrzę na kamerę, patrzę na was ciągle, widzowie. Ech. <laughs> Dobra, więc kogo jeszcze by tutaj zakazić? Trzęsie się ziemia, wyjdź! O, dobra, dobra. Zginąłem i się jeszcze raz zainfekowałem. Dobra, infekuję kolejną osobę, uciekłem stąd. Ej! What the hell? What the hell? Pomocy! Ile osób się na mnie rzuca? Dobra. To jest dziwne. To jest dziwne. Dobra, i zginąłem. Kolejna gra to będzie publiczna sypialnia. Co to ma być? Ogólnie zlagowało mi komputer. I to strasznie mi zlagowało komputer. Ogólnie ta gra ma straszne lagi. Więc no. Ej! Co jest? To mi tryb ciemny włączyło.
No i dobra. W końcu zadziałało. W końcu zadziałało. Ta gra jest jakaś zbagowana. Ogólnie. <laughs> Chyba że to tylko ja mam. Publiczna sypialnia. Ja mówię, że to publiczna sypialnia. What the hell? To jest salon. Gdzie jest ta sypialnia niby? Co to jest? Czy wy to widzieliście? Oj, to jest chyba ta publiczna sypialnia. Ta. O! Dobra, wiecie co, ja stąd wychodzę. I kolejna gra to będzie niszczenie pralek. Więc dobra, jesteśmy na jakiejś mapie. Są tu pralki. Oj, mamy narzędzia budowlane. I sprawdźmy, co tutaj. Są cegły w pralkach. Da się to włączyć? Beko. Start. Ogólnie jest tryb sprintowania. Ta pralka jakoś nie działa za dobrze. AEG. Dobra. Ten hotpoint jest rozwalony. I dlaczego jestem taki wysoki? To nie działa. Ta pralka jest zgliczowana troszkę coś. Mocy. Zablokowało mnie. I co to za wady? Pralka Indesit. Tu mamy jakieś... Aha. Cegła 1. Cegła 2. Co my tu włączamy? I włączone. Czy to będzie destrukcja? Oj, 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 no. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. No nie no, chłop się bawi. Ja. Bacon odkrył Amerykę. Ja też tak potrafię, pa. Nie, bo to jest... O. Miałem na myśli co innego. Aha, bo on lata. Czyli prawie mu grę zlagowałem. Ale gdzie jest pralka? I ktoś tutaj postawił niewidzialną ścianę, dobra. Człowieku. Daj mi się tu pralkami pobawić. I... Dobra, zaczyna wariować. Zaczyna wariować. Choć chyba nic się z tym nie stanie. Więc no, możemy stąd wyjść. Gra tak słaba. Co powinienem ocenić? Z 5 na 10, tak mało systemu. I kolejna gra to Flooded Brookhaven. Czego ja Ercia szukam? Czego ja Ercia szukam? Nieważne. Dobra, więc chyba coś tutaj odwaliłem. Chyba coś tutaj się odwaliło. Chyba ktoś zniszczył cały serwer. Dobra. Dobra. Not a player. What the hell? Load map. What the hell? Kick. Jaja. Pomocy! Nie no, ten serwer jest rozwalony. Dobra, wychodzę stąd. Dobra widzowie, więc to była ostatnia gra. Mam nadzieję, że wam się materiał spodobał. A my już się żegnamy. No i papaszki.